Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale SłodkaOliwka. Dzisiaj wspólnie będziemy przygotowywać burrito meksykańskie. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajku i o komentarzu, jeżeli spodobał Wam się ten przepis. No i cóż, zabieramy się do roboty. Zapraszam Was do kuchni. Do przygotowania naszego burrito potrzebujemy mięsko mielone, kukurydzę, białą fasolę albo czerwoną, jak wolicie, trochę awokado, trochę sera żółtego, spicy, 100 gram ugotowanego ryżu, papryki trochę, sok z limonki, przecier pomidorowy troszeczkę oraz przyprawy.
Gotowe burrito można podać dodatkowo jeszcze z natką pietruszki bądź kolendrą, jak tam wolicie. No i co, zajadać się. Jeżeli będzie dla Was za ostre, można dodać więcej sosu czosnkowego. Jeżeli jest za słabe, oczywiście papryczki chili. Smacznego!